Dzień dobry, nazywam się Karolina Szczerbakowska, jestem dyrektorem Placówki Niepublicznej Doskonalenia Nauczycieli Centrum Szkoleniowe Kraina Edukacji. Drodzy nauczyciele, mili Państwo, z uwagi na zaistniałą sytuację związaną z zarządzeniem rządu i zamknięciem placówek oświatowych na najbliższe dwa tygodnie oraz z wzrastającą falą zachorowań na koronawirusa, pragnę poinformować, że przełożyłam najbliższe szkolenia właśnie między dwunastego a dwudziestym piątym marca na terminy późniejsze, na kwiecień oraz maj. Mm, Wszystkie planowane szkolenia zostały już przełożone, nowe terminy są już dostępne na stronie facebookowej w zakładce wydarzenia, a do wieczora będą na stronie internetowej w w w kropka kraina muzyki kropka p l. Szkolenia zaplanowane po dwudziestym piątym marca, mam nadzieję, odbędą się już planowo w terminie. Zdaję sobie sprawę, że sytuacja by-, może być dynamiczna i też będę musiała je przełożyć, natomiast w tym momencie tego jeszcze nie planuję. Co jest najważniejsze, pamiętajcie, dbajcie o siebie, o osoby starsze wokół Was, pilnujcie swoich dzieci, uważajcie na siebie, do zobaczenia za dwa tygodnie. Pozdrawiam, Karolina.